Cześć, witajcie! Dzisiaj mam takie pytanko może, jak sami już widzicie. Po tytule, może po tytule, nie wiem jak to nazwę, ale prawdopodobnie po tytule i też po zdjęciu. Jeszcze Windows System Windows kolory zmienił, no dobra. Powiem tak, no, szukam kogoś do nagrywania. Mógłbym sobie poszukać indywidualnie, ale chcę, żeby, nie wiem, była to w miarę ogarnięta osoba, no i która przede wszystkim chce nagrywać Orcs Must Die 2, musi mieć tą grę kupioną, o to chodzi. No potrzeba mi właśnie takiej osoby do nagrywania. Jeżeli ktoś się zgłosi, no to może pisać w komentarzu, w prywatnej wiadomości. No nie wiem, czy to szansa na wybicie, bo mnie i tak nikt nie ogląda, ale <laughs> zawsze tam na jego kanał też może to polecieć. Chcę wznowić tą serię i no super, jeszcze raz zmienię ten system. Może to polecieć na jego kanał, może mieć on też jakieś materiały. Mogę też zacząć od początku z nim, ale na moim kanale tylko będzie się pojawiała kontynuacja, żeby to już nie zanudzać. No więc jeżeli ktoś by bardzo chciał, no to no właściwie jakby bardzo nie chciał też może. Ja nikomu nie zabraniam. Może sobie się zgłosić do mnie. Co by tu jeszcze można powiedzieć, że no musi być ogarnięty przede wszystkim, to znaczy ogarnięty, jak ja nie cierpię tego słowa, to takie jest gibusiarskie. Musi mieć dość dobry głos, taki, żeby po prostu nie powalać publiki, to znaczy przynajmniej, żeby twierdził, że ma taki głos, ja już to osądzę. Bo ja jestem, wiecie, profesjonal, professional of professionals, a sam lepszego głosu nie mam. No ale wam się podoba niektórym przynajmniej. No więc mogę wam powiedzieć, że na pewno rozważę każdą prośbę. No i już chyba nic więcej nie mam do powiedzenia. Tylko sobie ładnie rysuję i chcę jak najdłużej i jak najwięcej wszystko powiedzieć. Jeżeli ktoś ma jakieś pytanie co do tego nagrywania, bo na pewno coś pominąłem i na pewno będą jakieś pytania, to ja z chęcią na nie odpowiem, tylko proszę pisać w prywatnej wiadomości albo w komentarzu. No tak, żeby po prostu miał jakoś na nie wpływ, a nie, że sobie pomyślicie i mówicie, że Chudy tam nie powiedział tego, Chudy jest bardzo zły, Chudy jest potworem. No jestem potworem, ale no, czasami mam jednak ludzkie jakieś odruchy, potrafię pomóc czasami, no więc tragicznie ze mną tak nie jest. Więc piszcie, piszcie, rozważę każdego, no tylko wiecie, no jak macie tam ileś trochę za mało latek, to no rozważcie to trochę. No żeby po prostu nie czuć się później odrzuconym. Co ja zrobiłem w ogóle.
Dobra, nieważne, wytnij, zapiszę za sobie gdzieś. Dziękuję wam za <laughs> wysłuchanie mnie i trzymajcie się, do zobaczenia.